Panie wiceprezydencie, został pan już odwołany z pełnionej funkcji. Co dalej?
No nie wiem, szukam pracy w tej chwili, tak, bo jestem bezrobotnym, niedługo będę, więc utrzymywać siebie i rodzinę z czegoś muszę, więc no na pewno poszukam, rozpocznę intensywne poszukiwania pracy.
Czuje się pan, że strasznie szybko się to odbyło?
No, czuję się trochę jak przed sądem kapturowym, tak? To znaczy nie dano mi w ogóle szansy na zaprezentowanie tych wydarzeń, o których gdzieś coś, tam się coś obija z każdej strony. Spotkanie przed sądem koleżeńskim też się nie odbyło, więc no, czuję się potraktowany niesprawiedliwie w tym sensie, że przecież każdy ma jednak możliwość zabrania, pokazania swojej wersji wydarzeń, a w tym wypadku rozmowa z dwójką radnych, luźna, spokojna, urosła do rangi jakiegoś wielkiego przestępstwa z mojej strony. Ja nie znam przekazów tych radnych, bo też nie miałem okazji z nimi rozmawiać, spotkać się, więc nie wiem tak naprawdę, co jest. Natomiast wyrok wydano i wykonano.
Mhm. Czyli teraz właściwie to jest ostatni pański dzień w tym gabinecie?
Tak, jeden z ostatnich na pewno, bo no, już tylko pozostanie mi posprzątać biurko.
Mhm.